Oto w naturalnym świetle, otoczona kawowym odcieniem, ta, którą czasem nazywamy naszą bliźniaczą siostrą. Obserwowana w ultrafiolecie mogłaby wydawać się gościnna. Jednak odwiedzenie Wenus to podjęcie podróży bardziej niebezpiecznej niż gra w rosyjską ruletkę. Aby to udowodnić, zejdziemy pod chmury i wylądujemy na powierzchni. Zanim opuścicie pojazd, warto sprawdzić prognozę pogody, by zobrazować skalę problemu.
Dzień dobry. Prognozy na jutro. Wszędzie będzie gorąco. Tutaj będzie czterysta sześćdziesiąt dwa stopnie, tam też będzie czterysta sześćdziesiąt dwa stopnie i wszędzie będzie pochmurno. Wszędzie, gdziekolwiek się poruszacie, tu czy tam, pogoda na jutro będzie taka sama jak wczoraj. W rzeczywistości na całej planecie będzie czterysta sześćdziesiąt dwa stopnie i przez nadchodzące wieki powodzenia.
Krótko mówiąc, ledwo przyjechałeś, a to już koniec trasy. Wszyscy wysiadają. Wenus to podróż w jedną stronę. Jeśli lubisz ponure, wyschnięte krajobrazy w czerwieni, pomarańczu, żółci i brązie, ta planeta jest dla ciebie i powinieneś być na baczności. Być pierwszymi, którzy odwiedzają piekło o paskudnym charakterze, nazwane na cześć rzymskiej bogini miłości. Energia ze słońca przebijająca się przez chmury zostaje uwięziona. Efekt cieplarniany wymknął się spod kontroli, a powierzchnia przekroczyła temperaturę topnienia. Cyna i ołów, jak cynk, a wy? Nie wspominając o ciśnieniu atmosferycznym na powierzchni, dziewięćdziesiąt dwa razy większym niż na Ziemi. Ona miażdży i naciska na kabinę, jakby na Ziemi naciskała na was woda o grubości dziewięćset metrów. Radziecka sonda Wenera pięć, która w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku weszła w atmosferę Wenus, została zmiażdżona przez ciśnienie i przestała nadawać na wysokości osiemnaście kilometrów. Sonda Wenera trzynaście po lądowaniu na powierzchni wytrzymała dzięki silnemu opancerzeniu. Dwie godziny i siedem minut w dusznej, gorącej atmosferze wystarczyły, by zrobić kilka zdjęć przed zakończeniem pracy. Tak więc może się to bardzo źle skończyć, niezależnie od tego, czy zostaniesz w środku, czy zdecydujesz się wyjść. Twoja oczekiwana długość życia w uspokajającym, ale coraz cieplejszym wnętrzu twojego statku kosmicznego liczona jest co najwyżej w minutach. Minuty zmienione w sekundy. Jako pierwsi ludzie, którzy tam staną i zostawią odciśnięte ślady i stopieni w tym niegościnnym, gorącym, sprężonym środowisku, pozbawionym tlenu i pary wodnej. Jeśli na chwilę zapomnimy o waszej nieuchronnej śmierci, pierwszą rzeczą, którą zauważylibyście niemal natychmiast, byłoby fenomenalne ciśnienie wywierane na was. Następnie wyczulibyście lekki zapach spalenizny.
Jednak, choć może się to wydawać dziwne, mimo temperatury przekraczającej czterysta sześćdziesiąt stopni, nie spaliłbyś się w dosłownym tego słowa znaczeniu. Kontakt z dwutlenkiem węgla, stanowiącym tu dziewięćdziesiąt sześć przecinek dwa procent powietrza, a materiał skafandra dokończyłby dzieła, gotując cię od środka przez przewodnictwo cieplne. Tlen w twoim skafandrze mógłby przez chwilę podtrzymać powstawanie płomieni i wywołać reakcję spalania. Te ostatnie ledwo się pojawią, zostałyby natychmiast ugaszone przez dwutlenek węgla z atmosfery Wenus. Tak więc po kilku sekundach, co najwyżej zamiast ognia pozostałoby tylko twoje ciało, coś w rodzaju gorącej, bezkształtnej i bezimiennej papki. A skoro już zostałeś zmiażdżony i stopiony, możesz równie dobrze dalej spacerować myślami pośród wrzeszczących cudów nieprzyjazności, które skrywa planeta bogini miłości. Światło wokół ciebie wydaje się być wszędzie. Rozpraszane przez cząsteczki tlenek węgla, dwa, ma trudności z przedostaniem się w linii prostej przez atmosferę o gęstości, którą można by kroić nożem. Przy powierzchni Ziemi powietrze jest tak nieprzezroczyste, że widoczność to ledwie ponad trzy kilometry. Aby nie narzucać wam tego widoku przez cały odcinek, wyobraźmy sobie, że nasz wzrok potrafi przeniknąć dalej. Wszystko tu tonie w niezwykłej żółto-pomarańczowej, czasem czerwonej poświacie. A na niebie słońce jest co najwyżej rozproszonym halo, wiecznie zasłoniętym przez barierę wysoko unoszonych chmur z kwasu siarkowego. Przez ruch planety przeciwny do wskazówek zegara, ciało niebieskie lecące na zachód opada na wschód. Ale zanim zobaczylibyście, jak znika, musielibyście poczekać kilka naszych tygodni. Ponieważ Wenus obraca się bardzo powoli wokół własnej osi, do tego stopnia, że od jednego zachodu słońca do drugiego. Tutaj trzeba czekać równowartość dwustu czterdziestu trzech ziemskich dni. A ponieważ czas potrzebny planecie na pełny obrót wokół naszej gwiazdy wynosi dwieście dwadzieścia cztery przecinek siedem dni, oznacza to, że dzień na Wenus jest dłuższy niż jej rok. Może myślisz, że byłoby to bardziej rozsądne? Licząc na łagodniejsze warunki, wylądować po ciemnej stronie, gdzie noce są długie. sto dwadzieścia jeden dni.
Temperatura powierzchni wynosi tam prawie czterysta sześćdziesiąt dwa stopnie Celsjusza. Z każdej strony Wenus nie ma pór roku. Ani noc, ani bliskość bieguna nie mają wpływu na te temperatury. Przepraszam, ale na powierzchni panuje piekło. Wszędzie, zarówno w słońcu, jak i w ciemnej nocy.
Nocne niebo bez gwiazd byłoby czarne jak piec o dwieście stopniach Celsjusza, gorętsze niż wasz maksymalnie rozgrzany. Źródła tej jednolitości należy szukać w wysokiej atmosferze, gdzie warstwy chmur, nieustannie się obracając, okrążają planetę. Obraca się szybciej niż planeta wokół własnej osi. To te wiatry głównie odpowiadają za równomierne rozprowadzanie ciepła.
Wiatry w górnych warstwach atmosfery na równiku mogą osiągać pięćset pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, tak szybko, że okrążają Wenus w cztery dni. Nawet jeśli po drugiej stronie byłoby chłodniej, i tak nie moglibyście się tam dostać. Ponieważ tutaj, chociaż grawitacja jest nieco mniejsza niż na naszej planecie, poruszanie się jest niezwykle trudne. dziewięćdziesiąt dwa razy cięższa niż nasza. Atmosfera Wenus jest tak gęsta, że powietrze musi wydawać się tam bardzo ciężkie. Pomyślcie, że tutaj na powierzchni zwykły metr sześcienny powietrza waży prawie sześćdziesiąt siedem kilogramów. Nawet gdy prędkość wiatrów przy powierzchni ledwo przekracza kilka kilometrów na godzinę. Ich gęstość wywiera taką presję, że działałyby na was jak silny prąd, a każdy ruch utrudniałby opór powietrza. Co więcej, dwutlenek węgla w dolnych warstwach atmosfery, poddany miażdżącemu ciśnieniu, stał się czymś innym niż gaz. To teraz płyn nadkrytyczny, jak wasza sytuacja. Zdolny zarówno do przenikania przez ciała stałe jak gaz, działa też jak rozpuszczalnik. Niczym ciecz, która, która, gdybyście już nie byli martwi, mogłaby sprawić, że pożałowalibyście, iż się urodziliście. A skoro już znowu zepsułem atmosferę, równie dobrze możemy go posłuchać. Słyszycie teraz? Sonda Wenera czternaście w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku wykonała pierwszy w historii zapis dźwięku z innego ciała niebieskiego niż Ziemia. Chociaż wiatry przy powierzchni są stosunkowo słabe, to ze względu na bardzo gęstą atmosferę Wenus rozchodzenie się dźwięków jest tam znacznie wzmocnione, co sprawia wrażenie potężnego i stałego szumu w tle. Tymczasem jeśli mimo wszystko należysz do tych, którzy uważają, że nadzieja umiera ostatnia, oto mały sekret dla ciebie. Jeśli na Wenus przy powierzchni ani noc, ani bliskość bieguna nie mają wpływu na temperatury, to wysokość już tak. Dlatego są masywy górskie, które mogłyby cię ochłodzić. Szacuje się więc, że na najwyższym punkcie planety, na szczycie góry Skadi, dziesięć tysięcy siedemset metrów nad średnim promieniem. Temperatury mogą tam osiągać minus trzysta osiemdziesiąt stopni Celsjusza przy ciśnieniu czterdzieści cztery atmosfer. O prawie dwa kilometry wyższa niż Everest, ciśnienie tutaj jest równe temu, jakie panuje na Ziemi pod czterystoma pięćdziesięcioma metrami oceanu. To najlepsze na powierzchni, można tam znaleźć wyjątkowy śnieg z metali ciężkich. W masywie zwanym Maxwell udało się zidentyfikować substancje odblaskowe, które wizualnie przypominają biały proszek. Pochodzenia tych osadów upatruje się w cząstkach wyrzucanych do atmosfery podczas erupcji wulkanicznych i które, choć lotne w najniższych warstwach, na większych wysokościach znajdują odpowiednie warunki do wytrącania się i tworzyć kryształy siarczków żelaza i ołowiu. Tam na szczycie, gdybyś podniósł nos z nad tej gorącej metalicznej siarki, by kontynuować wspinaczkę balonem.
Wznosząc się w górne partie atmosfery, stopniowo opuszczając gęste warstwy tlenek węgla, dwa w końcu dotarłbyś na około dwadzieścia kilometrów nad szczytem, do zamglonej strefy, gdzie sporadycznie pada deszcz kwasu siarkowego. Te żrące opady nigdy nie dotrą do powierzchni Wenus, ponieważ niezmiennie mikrokropelki kwasu, zbliżając się do gruntu, ostatecznie wyparowują. Gdy temperatura otoczenia przekroczy trzysta stopni Celsjusza, rozpoczną powrót do miejsc, gdzie się narodziły. Podążając za oparami w ich wznoszeniu, przekroczylibyście pięćdziesiąty kilometr, wchodząc w gęste, pożółkłe od kwasu siarkowego i dwutlenku siarki chmury. Chmury te otaczają planetę i odbijają około siedemdziesiąt pięć procent docierającego światła słonecznego w przestrzeń. To one uniemożliwiają obserwację Wenus z Ziemi i sprawiają, że jest lśniącym ciałem niebieskim. Znacznie jaśniejsza niż najjaśniejsza gwiazda naszego nocnego nieba. Wenus jest gwiazdą zaranną. A jeśli będziecie wspinać się dalej, w końcu dotrzecie do najwyższej części górnej warstwy, złożonej z mgły kryształków lodu. To właśnie ona nadaje Wenus ten mleczny wygląd, który wszyscy znamy. Rozsądniej byłoby zatrzymać się wcześniej, między pięćdziesiątym drugim a pięćdziesiątym czwartym kilometrem, bo to właśnie tutaj znajduje się dosłownie najłagodniejsze środowisko na całej planecie. Pomijając korozyjne środowisko i chmury kwasu siarkowego, temperatura wynosi tu od dwudziestu do trzydziestu pięciu stopni Celsjusza, a ciśnienie atmosferyczne jest tutaj mniej więcej takie samo jak to, które panuje u nas na Ziemi, na poziomie morza. Niestety nadal nie widać tu śladów ciekłej wody. Pozostaje płakać i próbować zaspokoić pragnienie łzami, wykorzystując czas, którego od dawna wam brakuje, by przemyśleć fakty. Można pomyśleć, że podobnie jak Mars, Wenus mogła doświadczyć tego kilka miliardów lat temu. Warunki umiarkowane, pozwalające na istnienie ciekłej wody na powierzchni, woda, która dziś już zniknęła, wyparowała i została rozłożona w górnych warstwach atmosfery. Odejdziesz za wcześnie, bo przybyłeś za późno na tę planetę. Czekając na koniec, opiszę wam środowisko, które będzie waszym grobem. Pod chmurami powierzchnia to ogromny i nieprzerwany krajobraz wulkaniczny, suchy i pustynny, praktycznie pozbawiony wyraźnych wzniesień. Po horyzont rozciągają się rozległe, niekończące się równiny i, tak jak wy, bezduszne, pokrywają osiemdziesiąt procent planety. Te monotonne obszary ciągną się tysiące kilometrów i miejscami sięgają nawet dwa tysiące dziewięćset metrów poniżej średniego poziomu powierzchni.
Powstają ogromne, przygnębiające depresje zajmujące jedną piątą powierzchni Wenus. Są tam też kontynenty na północy, blisko regionów polarnych. Istar, którego rozmiary są zbliżone do Australii i który mieści ogromny łańcuch górski, gdzie znajduje się góra Skadi. W pobliżu równika znajduje się kontynent Afrodyta, trzykrotnie większy od Istara, o powierzchni zbliżonej do Ameryki Południowej. Jest tam też między innymi góra Mahat, wulkan równie wysoki jak Mount Everest. Aktywność wulkaniczna na Wenus ukształtowała i wciąż zmienia krajobrazy. Zidentyfikowano ponad tysiąc sześćset wulkanów, z czego sto sześćdziesiąt siedem ma średnicę powyżej stu kilometrów. Dla porównania nasza planeta ma tylko jeden system wulkaniczny o takich rozmiarach. Obfite erupcje przyczyniły się tutaj również do powstania na powierzchni dziwnych i nietypowych struktur. Faras, przypominające przypieczone naleśniki, mogą mieć do pięćdziesięciu kilometrów średnicy i siedemset metrów wysokości. Te kopuły powstały przez erupcję lepkiej lawy, która przez wysokie ciśnienie atmosferyczne nie mogła swobodnie się rozlać. W rezultacie lawa zaczęła się gromadzić i stygła w postaci placków. Jeśli chodzi o te struktury pęknięć koncentrycznych, których rozmiary dorównują naszym krajom, zwane koronami, powstały one w wyniku wynoszenia się pióropuszy płaszcza, które miejscami unosiły cienką skorupę Wenus, a następnie, gdy pióropusze opadły, skorupa zapadła się. Powierzchnia planety pokryta jest tysiącami imponująco dużych kraterów uderzeniowych. Powodem tego jest to, że atmosfera jest tutaj tak gęsta, iż uważa się, że tylko meteoryty o średnicy powyżej pięćdziesięciu metrów są w stanie przedostać się aż do powierzchni. Wyjątkowy stan zachowania tych śladów wskazuje, że Wenus nie wykazuje aktywności tektonicznej. Wenus byłaby miejscem cyklicznego procesu, który co kilkaset milionów lat, gdy temperatura pod skorupą osiąga poziom krytyczny, niemal całkowicie odnawia jej powierzchnię. Planeta uwalnia wtedy nadmiar zgromadzonego ciepła w postaci ogólnej erupcji, która w ciągu kilku milionów lat całkowicie przekształca i przetwarza skorupę na powierzchni. Pewnego dnia tutaj wulkanizm z pewnością zetrze wszelki ślad waszej obecności, tak samo jak ślad waszej fizycznej integralności. Komu przyjeżdżając tutaj powiedzieliście do widzenia?
Mówiłem ci, że nie powinniśmy tu przyjeżdżać.
Tak, wiem, ale zobacz, znalazłem kamyk.
Tak, ładny kamyk. Zobacz, ja też znalazłem kamyk.
Och, jest mniejszy.